Bardzo gorąco i bardzo serdecznie, ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale z Palionowa. Słuchajcie, na wstępie zostawcie łapkę w górę, ponieważ na Palionowie ostatnio dzieje się coś dziwnego. Ponieważ nawiedziła mnie ostatnio jakaś tajemnicza postać. Ja nie wiem, co się dzieje, ale jakaś postać non-stop mi, słuchajcie, zostawia pełno tabliczek z zadaniami do zrobienia. I dzisiaj, słuchajcie, znowu zaobserwowałam kolejne tabliczki, także słuchajcie, no nie wiem, co mam o tym myśleć. Koniecznie łapkujcie, słuchajcie, ten odcinek, ponieważ no łapki w górę, słuchajcie, pomagają mi w tym, żeby zachować spokój. Także słuchajcie, koniecznie zostawiajcie wszyscy teraz łapkę do góry, oczywiście dopóki nie wyrzucę ziemniaczka. Uwaga, raz, dwa, trzy. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że wam wszystkim, słuchajcie, oczywiście udało. Zapraszam też na mojego Instagrama Milkacz przez 2A oczywiście, także możecie tam wbić i zaobserwować. Ponieważ wbijamy 25 tysięcy obserwujących. W każdym razie, słuchajcie, co się dzieje. Zobaczcie, ja sobie tutaj śpię, co nie? Wstaję, patrzę się, a tu jest taka tabliczka. Umrzesz, rozumiecie to? Taka, słuchajcie, tabliczka. Umrzesz, ja wstaję i umrzesz, no jest napisane. Ja nie wiem, co mam robić. To jeszcze jakieś mucha, ha, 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 ha. A tam widzę, że są kolejne, słuchajcie, jakieś tabliczki. Naprawdę nie wiem, co tutaj się dzieje na tym Palionowie. To jest, słuchajcie, jakieś paranoja. Zabiję twoich przyjaciół. Moi przyjaciele, ja to jeszcze, ale moi przyjaciele są, słuchajcie, w niebezpieczeństwie. Nie wiem, czy to nie jest więcej tabliczek porozstawionych. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku poszukamy tych tabliczek i chyba spełnimy oczekiwania na tych tabliczkach, co są, ponieważ ostatnio też miałam parę zadań, słuchajcie, do zrobienia. Wszystkie je wykonałam, ponieważ no boję się po prostu o moich przyjaciół i o to, jak będzie wyglądała w ogóle przyszłość w Palionowie. Naprawdę nie mam pojęcia, także no kurde, ja, no jest niebezpiecznie, słuchajcie, jest naprawdę mega niebezpiecznie. Tutaj chyba nie ma żadnych tabliczek, nie wiem, naprawdę nie wiem, co tutaj się dzieje. Ja jestem naprawdę trochę przerażona. Tutaj jeszcze na górze, słuchajcie, na parterze nie było nic. Dobra, chyba, słuchajcie, to było na tyle tych tabliczek jeszcze nie, no tam są jeszcze, kurde, tam są jeszcze tabliczki obok mojego pieska. Zobaczę, bo Kaskiola Bladoła. O nie, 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 dobra. Zabiję cię, jeżeli nie oddasz mi 100 diamentów. Zobaczcie, słuchajcie, o tym mówię. O tym mówię. Non-stop mam, słuchajcie, takiego tak pokroju tabliczki, że zabiję cię, jeżeli coś tam i tak dalej. Już, kurde, oddałam temu komuś złoto w ogóle. No nie wiem, słuchajcie, co tutaj się naprawdę dzieje. Jakby... Nie wiem, no po prostu nie wiem, słuchajcie, co robić. Myślę, że zrobię to po prostu tak, że pójdę <laughs> do Borowika, w którym dawno mnie nie było. I tam, słuchajcie, postaram się znaleźć coś, znaleźć diamenty, żeby oczywiście tutaj zaoferować, dać tej osobie. Nie wiem. Dziwna, słuchajcie, sytuacja, naprawdę dziwna sytuacja. Też zaraz wam coś, słuchajcie, pokażę, ponieważ stworzyłam pewien sekretny pokój, słuchajcie, w którym mam nadzieję, że będę bezpieczna ogólnie, ale w tamtym pokoju też, słuchajcie, przygotowywuję naprawdę wiele rzeczy i tak dalej. Zresztą zaraz wam pokażę, ale najpierw, słuchajcie, skoczymy po te diamenty, ponieważ no, jakby jest to dosyć, słuchajcie, dziwna sytuacja i to bardzo dziwna, więc lecimy szybko, słuchajcie, do zamku, ponieważ tam mam, myślę, że jakieś diamenty, mam nadzieję, że mam w ogóle tutaj, nie wiem, czy mam 100 diamentów, szczerze powiedziawszy, w tym momencie.
Nie mam pojęcia, chyba tyle nie mam, najwyżej od kogoś pożyczę albo coś, bo nie wiem, słuchajcie, o super, na pewno fajna sprawa bardzo, jak widzicie tutaj wodne atrakcje są. Dobra, więc tak, tutaj mamy pierwszą skrzynkę, mamy jakieś diaksy, nie ma żadnych diamentów. Słuchajcie, ja się boję, że ja naprawdę nie będę miała tutaj żadnych diamentów. I będzie przypał, będzie naprawdę duży przypał. No nie, no tutaj nie mam diamentów. Jeszcze mam, słuchajcie, parę skrzynek, więc trzymajcie kciuki, że tam są jakieś diaksy. Mi się wydaje, że ja tam mam jakieś diamenty, ale teraz ich nie widzę i teraz mam 64 diamenty, dobra. I mam za mało diaksów, słuchajcie, mam zdecydowanie za mało diamentów, tylko to sobie zabiorę. Nie mam chyba nawet nic więcej. Szybko, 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 muszę oddychać, okej.